Czolny prezent.
Witam serdecznie, z tej strony Czolny. Dzisiaj chciałem wam zrobić recenzję Dying Light 2. Przegrałem już w tą grę ponad 50 godzin. Mogłem doświadczyć to w sumie wszystkiego, co gra miała do zaoferowania, ale przed zaczęciem odcinka chciałem jeszcze zmienić sytuację z tą grą, na Metacritic zwłaszcza. Nie patrzcie na oceny gry na Metacritic, dlatego że makaroniarze, czyli tak zwani Włosi, ocenili grę niżej, dlatego że nie ma włoskiego dubbingu, a jest polski dubbing. I nawet jest śmieszna sytuacja, ale zrobili ankietę, czy na pewno Włosi są mniej znani od Polaków, więc moim zdaniem nie patrzcie na recenzje, chyba że recenzje fanów serii, dlatego że jak oglądałem niektóre recenzje na YouTubie, to naprawdę łapałem się za głowę, co oni mówią i że oceniałem tą grę, jakby to była jakaś gra od Ubisoftu, <laughs> więc lepiej zagrajcie w grę sami, nie ufajcie recenzjom, a może ta recenzja da wam trochę światła o tej grze. Więc możemy zaczynać. Odcinek będzie podzielony na trzy części, będą to zalety oraz wady i podsumowanie, więc jak chcecie, to możecie sobie wejść na timestampy, pominąć sobie do podsumowania. Podsumowanie nie będzie jakieś długie, ale jak nie chcecie słyszeć na przykład wad, bo was to nie interesuje, no to możecie sobie pominąć, jak chcecie, ale radziłbym obejrzeć cały filmik od początku do końca. Więc zapraszam do recenzji. Jako pierwszą zaletę możemy zmienić fenomenalny gameplay. System parkouru w części drugiej został na pewno w wielkim stopniu zupgrade'owany od części pierwszej. Nie dlatego mamy więcej animacji, więcej sposobów, aby się przemieszczać po mieście, takie jak lina z hakiem, jak paralotnia oraz okazjonalne na przykład akcje budowlane, które umożliwiają nam na przykład wspięcie się na budynek, który nie jest dostępny tak od ręki, można tak powiedzieć. Jeszcze został poprawiony w tej części system walki i został zaimplementowany do tego systemu walki, co mi się bardzo podobało, zaimplementowany system parkouru. Może to niektórym się podobać, może niektórym się nie podobać, bo jest over top notch, można tak powiedzieć, że jest to nierealne zazwyczaj, aby normalna postać w prawdziwym życiu skakała od przeciwnika do przeciwnika jak po trampolinie, wybijała się z nich i tym podobne. Jest to może trochę nierealistyczne, ale za to dodaje to wiele satysfakcji podczas walki. Po recenzjach, które oglądałem na YouTubie, niektórzy nie zgadzają się z tą zaletą, ale według mnie postać w Dying Light 2, główny bohater, jest dosyć niedoceniony, zwłaszcza że dubbingował go bardzo dobry aktor głosowy Jonah Scott, a w polskiej wersji językowej Paweł Ciołkosz, <laughs> to chyba dobrze wymawiam nazwisko, i zrobił też fenomenalną pracę. Niestety, jeszcze nie przechodziłem gry na angielskiej wersji językowej, ale po trailerach oraz po gameplayach z angielskiej wersji językowej bardzo mi się podobał jego głos. Czuć tam jakby nutkę Red Hooda. Sam Jonah Scott wspominał, że podczas nagrywania dialogów dla Aidena Caldwella, czyli głównej postaci Dying Light 2, wzorował się Red Hoodem, czyli jego tonacją, jego żartami, jakby jego powagą i to bardzo dobrze mu wyszło. Poza samą fabułą gry mamy wiele aktywności pobocznych, takie jak anomalia GRE, laboratoria GRE, elektrownie oraz wieże ciśnień, które możemy przydzielić do danej frakcji, której chcemy pomóc. Każda frakcja ma różne benefity, na przykład jak damy ocaleńcom, możemy wtedy spotkać wyskocznie, liny z hakiem i tym podobne. A jak damy im stróżom prawa, możemy na przykład spotkać lampy UV, czy na przykład jakieś pułapki samochodowe i tym podobne. W otwartym świecie mamy też rzeczy, które możemy robić w nieskończoność. Są to opuszczone strefy, czyli tak zwane ciemne strefy, do których lepiej wchodzić w nocy, dlatego że za dnia roi się tam w cholerę zarażonych. Mamy też konwoje militarne, które według mnie są najnudniejszą rzeczą do robienia w otwartym świecie, ale zawsze jest to jakiś dodatek. Moim zdaniem największą zaletą Dying Light 2, której może nikt nie porusza jako największej zalety, ale dla mnie jest to bardzo ważna rzecz, jest to wielki otwarty świat. Naprawdę, co tam się dzieje w tym otwartym świecie, to jest nie do opisania. Dosłownie mamy dwa miasta, Old Villedor oraz Villedor, plus jeszcze mamy strefy pozamiejskie, które też możemy zwiedzać. Może nie jest tam aż tyle do zrobienia, co w miastach, ale zawsze tam coś jest, można pozwiedzać, są jakieś tam chyba aktywności poboczne, które można wykonać, ale nie spodziewajcie się, że to będzie jakby osobna fabuła w tych miejscach. Zdarzają się tam misje fabularne, ale w większości przypadków jesteśmy w miastach. Do każdego budynku możemy w sumie wejść na jeden sposób czy tam drugi. Możemy wejść na przykład do budynku poprzez ciemne strefy, możemy wejść do budynków przez drzwi oczywiście, możemy wejść do budynków przez okna, mamy tego ogrom, zwłaszcza w drugim mieście, czyli Villedor, gdzie są wieżowce. Czuć skalę wielkości tych budynków, jak się stoi pod nimi, naprawdę jest to coś, co trzeba doświadczyć samemu. Polacy to ogólnie są uzdolnieni pod względem muzyki, pod wyborem muzyki oraz artystów, którzy robią tą muzykę. Mamy przykład Cyberpunka 2077. Cyberpunk naprawdę mnie zachwycił swoją muzyką podczas walki, jak i misji, jak i radia. Dawało to naprawdę super klimat gry i bardzo mi się przyjemnie grało dzięki właśnie muzyce. Było czuć tą adrenalinę dosłownie, zwłaszcza podczas misji w wieżowcu z Silverhandem, jak ją kojarzycie, to pewnie mieliście podobne odczucia. Dying Light 2 zrobił podobnie to samo.
Muzyka podczas parkouru, jak i misji napędza i dodaje adrenaliny. Mamy dynamiczną muzykę, to znaczy podczas parkouru leci muzyczka zależna od naszego tempa. Szybkość muzyki jest zależna od prędkości, w jakiej biegamy, jak długo biegamy i podczas na przykład przeskakiwania pomiędzy budynkami, kiedy jest taka jakby wyciszenie w muzyce, że jest nagle taka zastopowanie parkouru, że my przeskakujemy przez budynek i słyszymy przyciszenie muzyki i to dodaje coś takiego, że chcemy dalej, dalej i dalej i biegać. To jest podobna <laughs> sytuacja w sumie jak w GTA na przykład, że mieliście pewnie nieraz taką sytuację, że jakaś muzyczka leciała sobie w radiu i wam bardzo tak się piosenka spodobała, że jak nawet dojechaliście do celu, to nie chcieliście wychodzić z auta, bo chcieliście jeszcze posłuchać do końca. Tak samo miałem z Dying Light 2 podczas parkouru czasami nawet jak biegłem do celu, nie chciało mi się przestawać biegać, bo chciałem dalej, dalej słyszeć tą muzykę, która leciała w tle. Cykl dnia i nocy został już wprowadzony w części pierwszej, ale w części drugiej został ulepszony. Spodobało mi się to, że kiedy wybija godzina 19, cywile wychodzą na dachy, aby poinformować wszystkich wokół dzwonkiem, takim dzwonkiem, dzyń, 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 <laughs> informują ludzi wokół, że zbliża się noc i że powinni znaleźć schron. I dodaje to imersję w świat gry. Tak samo jak wstaje dzień, czyli o 8 rano dokładnie, wtedy ludzie słychać, że miasto się budzi i jest to bardzo, bardzo dobra rzecz, bo czuć bardzo imersję w świat, że coś się w nim dzieje. Nie jest to puste miejsce, które nie ma życia. Ludzie dosłownie wychodzą na zewnątrz, drąbią drzewo, rozmawiają, rozbijają kempingi. Jest tego ogrom, ale pogadajmy ogólnie o cyklu nocy, który jest najbardziej zmieniony od części pierwszej. Tym razem już nie jest jak w pierwszej części, że po prostu chodzą te volatile, które były naszym jedynym wrogiem, oprócz oczywiście normalnych zombiaków. W części drugiej zostało to trochę zmienione. Volatile możemy jedynie spotkać podczas pościgu na poziomie czwartym, zaczynają nas gonić i możemy je spotkać w ciągu dnia w ciemnych strefach, więc nie radzę wam tam wchodzić, dlatego że naprawdę one są teraz o wiele mocniejsze niż w części pierwszej i możemy zginąć dosłownie na 3 hity. Zostały zastąpione krzykaczami, które chodzą se po mieście i ogólnie jak nas zobaczą, to wtedy wzywają wszystkie zombiaki w pobliżu i zaczyna się pościg, który można trochę porównać do takiego pościgu jak w GTA 5, że musimy go zgubić. Został jeszcze w nocy wprowadzony system infekcji. Polegał na tym, że im dłużej będziemy stać w ciemności, to zaczniemy się po prostu przemieniać w zombie. Można oczywiście zniwelować ten efekt poprzez wchodzenie pod światło UV lub po prostu używanie wyposażenia, które możemy skraftować lub uzyskać ze skrzyń lub z misji, które niwelują ten efekt, na przykład inhalatory, które po zainhalowaniu wydłużają nam czas, który możemy spędzić w ciemności, lub po prostu flary UV, które możemy rzucić pod siebie.
Decyzje to jest coś, co Techland bardzo się chwalił przed premierą gry, że możemy dosłownie zmienić losy miasta poprzez nasze decyzje. Jak to wyszło w finalnym produkcie, można powiedzieć, że mi się udało. Iluzja decyzji, że coś to zmieniło, po części mi się udała. Nie jest to taka rzecz, na przykład jak w The Walking Dead od Telltale Games, że każda decyzja będzie wpływać na późniejsze losy naszych postaci, a zawsze jest to miły dodatek, zawsze to daje pretekst, aby przejść grę jeszcze raz z innymi decyzjami. Wtedy akurat możemy zobaczyć, jakby inaczej wyglądała dana scena lub dialogi, czy późniejsze dialogi. Techland obiecywał nam, że przez następne 5 lat będzie udoskonalał oraz dodawał nowe rzeczy do Dying Light 2, w tym 2 DLC fabularne, za które już musimy niestety zapłacić. Ale jeśli Techland będzie tak samo wspierał Dying Light 2 jak Dying Light 1, to będę w pełni zadowolony. No niestety teraz przyszła pora na minusy. Niestety fabuła nie jest najwyższych lotów. Są w grze zaczynane pewne wątki, które czasami zaczynają się ciekawie, ale są strasznie przeciągane i robią się nieciekawe. Są momenty fabuły, które mnie zaciekawiły oraz wzbudziły różne oczywiście pozytywne emocje, ale to były momenty, które można było policzyć na jednej dosłownie dłoni. Były to wątki poprowadzone dobrze i ciekawe. Grę ogrywałem na PC, i doświadczyłem tylko jeden duży bug, który uniemożliwił mi grę przez około 5 minut, ale poza tym nie doświadczyłem większych bugów, jak niektórzy odnotowali na PS4 czy ogólnie konsolach. Zdarzało się u mnie, że zabity przeciwnik nagle wstał i stał w miejscu, jak pachołek, ale nie były to bugi pokroju Cyberpunka na premierę. Wprowadzenie systemu armoru do gry na początku wydawało mi się fajną funkcją, ale niestety po około 20 godzinach gry miałem totalnie wywalone na ten system, ponieważ za szybko zdobywamy takie części ubioru i zapełniają nam szybko ekwipunek. Statystyki totalnie nie mają jakiegoś większego wpływu na gameplay oraz statystyki. Techland mógł wprowadzić system podobny do AC Valhalla, czyli Assassin's Creed Valhalla, w którym zdobywaliśmy unikalne części ubioru w skrzynkach, które mogliśmy znaleźć na mapie. Te przedmioty mogliśmy ulepszać i nie mieliśmy zawalonego totalnie ekwipunku niepotrzebnymi szarymi rzeczami, które jedyne nadają się do wyrzucenia. Ponieważ nie wiadomo czemu, ale u sprzedawców nie da się sprzedać wszystkich tych przedmiotów. Może to nie jest koniecznie wada, ale brak możliwości zmieniania dubbingu na angielski przy zachowaniu polskich napisów mnie trochę zawiodło. Techland powiedział, że w następnych patchach będzie próbować wprowadzać tą opcję, ale nie szkoda, że po prostu na premierę nie miałem tej opcji, bo chciałem przejść pierwszy raz grę na wersji angielskiej. Tutaj akurat będzie szybko i zwięźle. Brak zapisu ręcznego gry trochę mnie też zawiódł, dlatego że gra ma system decyzji i nie mamy opcji zapisać grę przed jakąś ważną decyzją. Mamy później zobaczyć, czy na pewno ta opcja nam pasuje, więc mam nadzieję, że Techland czy prędzej, czy później to wprowadzi.
Ogrywałem grę na dosyć mocnym sprzęcie, dokładne specyfikacje macie w opisie. Grałem na wysokich ustawieniach w 1080p, w 70, około 80, 90 FPS-ach, co nie jest złym wynikiem jak na grę z 2022 roku, ale graficznie naprawdę ta gra nie wygląda na taką wymagającą, jaka jest. Podsumowując, gra według mnie jest lepsza pod prawie każdym względem od części pierwszej. Czy na pewno jest warta takiej ceny, jaka jest teraz? Jeśli byliście fanami części pierwszej i oczekujecie tego samego od części drugiej, tylko lepiej, to kupujcie w pełnej cenie, a jeśli nie jesteście pewni swojego zakupu, to na przykład na takiej promocji do 150 zł, cena jest normalnie 200 zł, to jak najbardziej polecam wam ten tytuł. Moja finałowa ocena jest to 8,5 na 10.
A little boy wants to pretend he's a grown-up. A precious little boy.